Drodzy rycerze Niepokalanej, znowu otrzymaliśmy kolejny dar od niej, ponieważ tak chciałbym określić czasopismo, które jest wydawane w polskim języku co miesiąc, co trzy miesiące, które nazywa się Triumf Niepokalanej. Tak, Matka Najświętsza musi triumfować i triumfuje wtedy, jeśli my po prostu przyjmujemy ją. A przyjmujemy ją wtedy, kiedy jesteśmy zainteresowani tym, co ona chce nam dać. I tak ten Triumf Niepokalanej, który ma być kontynuacją tradycyjnego rycerza Niepokalanej, założonego przez, arcybiskup, przez świętej, świętego Maksymiliana Kolbego, właściwie ten Triumf Niepokalanej ma nas motywować, ma nam dać wskazówki, ma nam objawić coraz głębiej tajemnicę Niepokalanej, jej zamiary właściwie dla nas. Triumf Niepokalanej ma, też ma być w pewnym sensie właściwie powiadomieniem albo informacją właściwie naszej rodziny, naszej duchowej rodziny albo naszej duchowej armii, rycerstwa na całym świecie, rycerstwa, które chce tak naprawdę zachować wobec Matki Najświętszej niezłomną wierność. I każdy numer Triumfu Niepokalanej, tak jak ongiś, każdy numer Rycerza Niepokalanej nie zawiera tylko e, różne wiadomości ze świata, ale też właściwie głębokie, głębokie, głębokie pouczenie, można powiedzieć katechezę na temat tajemnicy Marii. Święty Maksymilian Kolbe bardzo chciał, aby Niepokalanów, Niepokalanowe chciał, gdzie chciał właściwie, które miało być centra Maryjne, miało być Akademią Maryją, ma być to miejsce, gdzie coraz głębiej rycerze oddają się Matce Najświętszej, przez to, że coraz głębiej poznają jej. Jak już święci mówią, de Maria numquam satis, nigdy nie wystarczy, nie star-, nie, nigdy nie kończymy z, z poznaniem Matki Najświętszej. Powinniśmy z wielką wdzięcznością otrzymać właściwie każdy numer za, tego Triumfu Niepokalanej, aby właściwie otrzymać jakby z jej rąk kolejny dar. Tak, Matko Najświętsza, dziękuję Ci, że mogę teraz właściwie znowu trochę odkrywać głębiej Twoją tajemnicę i odkrywać też właściwie wskazówki, które Ty mi dajesz przez Twoje narzędzia, w jaki sposób ja mam stać się świętym, ma być Twoim, wiem, Twoim miłym, ukochanym dzieckiem, niewolnikiem i szczególnie rycerzem. I teraz ten Triumf Niepokalanej, każdy inny ma tytuł, ale tak naprawdę każdy mówi o niej. Cokolwiek wam powie, czyńcie. To jest właściwie tak naprawdę podsumowanie tego wezwania, które Matka Najświętsza, Matka Najświętsza tak naprawdę powiedziała na wesele w Kanie i tak właściwie każdemu z nas mówi. Cokolwiek wam powie, czyńcie. A co Pan, Pan Jezus Chrystus nam powie? Idź do Marii. Kiedy umarł na krzyżu, co powiedział? Oto matka twoja. I ta matka musi być starszą matką, a ja muszę być jej dzieckiem. A dziecko może tylko wtedy być dziecko, jeśli nie tylko mówi mamo, mamo, ale jeśli dziecko jest kochające. Jeśli kocha Matkę Najświętszą nie tylko słowami, ale czynem. A ta miłość dzieci do swoich rodziców jest właściwie wyrażona w posłuszeństwie, w wykonaniu woli rodziców. I tak samo dziecko Marii tylko wtedy jest prawdziwym dzieckiem, jest coraz lepszym dzieckiem, jeśli jest posłuszne Matce Najświętszej. I wyobraźcie sobie, dokładnie to jest właściwie nasza droga do świętości. Czasem myślimy, jak można osiągnąć świętość, to jest tak daleko od nas. I święty Maksymilian i rycerze Niepokalanej od wielu, wielu lat pokazują nam, tak jest możliwe, jeśli tylko chcemy być uległymi dziećmi, uległymi dziećmi Marii i chcemy wykonać jej wolę. Wykonać wolę Matki Najświętszej, właściwie święty Maksymilian Kolbe akurat sam o tym mówi w tym rycerze, święte posłuszeństwo, prawda? Te święte, święte posłuszeństwo polega przede wszystkim na tym, że szukam woli jej. Czego chcesz ode mnie, Matko Najświętsza? Oczywiście to muszę iść do niej codziennie, nawet kilka razy codziennie, patrzeć jej w oczy, klękać przed jej figurą albo obrazem i patrzeć na nią. Matko Najświętsza, co ty na to? Co robiłbyś na moim miejscu? Czy to, co zamierzam robić, zgadza się z twoją wolą? Czy chcesz to? Czy to, co teraz chcę robić, podoba ci się? I Matka Najświętsza oczywiście przez Rycerstwo Niepokalanej i przez zresztą naszą, właściwie nasz akt poświęcenia, gdzie wyrażamy bardzo mocno tą wolę, że chcemy być uległymi, posłusznymi narzędziami w jej rękach. Narzędzie, które nie chce być posłuszne, po prostu to jest bez sens. Narzędzie tylko wtedy ma sens, jeśli jest najbardziej posłuszne na przykład ręce artyście. Jeśli artysta ma taki pędzel w swoich rękach i pędzel po prostu właściwie, że, że buntuje i robi coś innego, niż artysta chce z, niego, z, nie, z nim robić, z niego korzystać, to ten pędzel jest do wyrzucenia. I dlatego to słowo narzędzie Niepokalanej zawiera najdoskonalszy sposób Posłuszeństwa. I tak Matka Najświętsza, wiemy bardzo dobrze, że ona nas prosi, prosi nas jako najlepsza matka, byśmy jej pomagali, pomagali w tym wielkim, wielkim przedsięwzięciu, w wielkiej intencji właściwie jej, jej zadania, aby stać się matką wszystkich dusz, aby móc ratować jej biedne dzieci, jej biedne dzieci, które są tak zagubione teraz w tym świecie. I tu Matka Najświętsza, skoro ona wszystkie łaski nawrócenia i uświęcenia posiada i ma, otrzymała od Pana Boga, kiedy stała pod krzyżem Chrystusa, Chrystus jej te wszystkie łaski, wszystkie łaski, które On sam wyjednał, umierając na krzyżu, jej dał, no te wszystkie łaski teraz rozdawać. Po to, aby i dać te łaski, przekazać łaski dzieciom, a po pierwsze, aby się nawrócili, i po drugie, aby się uświęcili, i na końcu, aby stali się świętymi. To jest przecież jedyny sens człowieka, każdego człowieka na ziemi, abyśmy poszli do nieba. A do nieba nie pójdziemy przez nie, bez Niepokalanej. I Matka Najświętsza teraz może, jak wiecie bardzo dobrze, dokonać takie wielkie po prostu posłannictwo, być tą, która właściwie pociąga duszę do swego Syna przez Maryję do Jezusa, ale ona posługuje się narzędziami. Narzędzia są jej potrzebne z woli Bożej. I stąd, jak, jak, jak powiedzieliśmy, właściwie artysta może tylko wtedy piękny obraz namalować, jeśli ma narzędzia, pędzle i tak dalej. Bez tych pędzli najbardziej genialny artysta nic nie robi. I stąd właściwie chcemy być posłuszni jej. I pierwszy akt posłuszeństwa, no pomagamy jej, pomagajmy jej przez to, co ona nam mówi. To są bardzo proste rzeczy. Akt cielisty tutaj o Mario bez grzechu poczęta, który właściwie jest modlitwą swoistą Rycerstwa Niepokalanej, albo właściwie z drugiej strony jakąś ofiarę. To są te, te piękne broni rycerza Niepokalanej, albo te środki, przez które on wykona wolę Niepokalanej i jest właściwie tym walecznym rycerzem, właściwie zdobywającym dusze nieśmiertelne dla Matki Bożej i dla Pana Boga. Rozdawać medaliki, cierpieć, właściwie swoje cierpienia ofiarować, ulotki czytać sam, przekazać im innym ustnie albo przez właściwe przekazanie tych wszystkich materiałów, obrazki. To wszystko, co Rycerstwo Niepokalane w Polsce już tak dużo wydaje i co jest nam możliwe, wam możliwe w bardzo prosty sposób przyjąć. Chodzicie po prostu do każdej kaplicy bractwa, znajdziecie tam kącik M I i tam wszystkie te materiały macie. Te materiały to są tak naprawdę zaproszeniem jej, bądź mi teraz posłuszne, moje dziecko. Chcesz po prostu mi pomóc? Błagam Ciebie, proszę Ciebie. Jak bo dobra matka, proszę swe dziecko, czy możesz mi pomóc to robić? Dziecko, które jest dobre, które kocha matkę. Oczywiście, mamo.
I tak samo Matka Najświętsza zaprasza nas. Zaprasza nas, abyśmy wzięli te ulotki, te kartki, te obrazy, te medaliki, te różańce. I już mamy tyle, tyle rzeczy w tych naszych właściwie kącikach Niepokalanej M I. I w ten sposób, moi drodzy, właściwie Matka Najświętsza pociąga nas do swego Syna. I dokładnie to jest ten tytuł i ten temat tego numeru. W tym temacie bardzo właściwie wielu zdjęć mamy właściwie z tych, z tych dni M I. Dni M I w tym roku, skoro obchodzimy dwudziestopięciolecia założenia Milicji Immaculaty w tradycyjnej obserwancji, to wiecie bardzo dobrze, że mamy te dni M I we wszystkich prioratach w Polsce, a, na, a także właściwie w różnych kaplicach organizujemy takie po prostu szczególne właściwie akty hołdu i miłości do Matki Najświętszej, bo Dni M I to nie jest zebranie tylko rycerzy, to jest właściwie akt hołdu i czci wobec Matki Najświętszej, która zechciała już od dwudziestu pięciu lat tak niesamowicie nas pobłogosławić i nam tyle, tyle łask dać. Oczywiście to dwudziestopięciolecie ma, tylko, ma też miejsce w innych, w innych krajach. Byłem właściwie w związku z tym w Szwajcarii, to jest mała relacja tego pięknego tego wydarzenia obchodów dwudziestopięciolecia Marii Milicji Immaculata w Szwajcarii, a także właściwie zapowiada się w Niemczech albo we Francji, w innych krajach. I też abyśmy zdali sobie sprawę, jak bardzo Matka Najświętsza chce rozpalać ten ogień jej miłości, aby właściwie zbawić dusze po całym świecie. Po to też jest ten triumf niepokalanej. Abyśmy się nie zamykali się w sobie i też myślimy tylko o własnym, osobistym, że tak powiem, duchowym dobru, dobru. Ale chcemy po prostu właściwie to rozstać. Im więcej jesteś właściwie w tym sensie narzędziem jej, i tym więcej ona może ci dać. Więc bądź tak dobrze, drogi rycerzu, bądź trochę posłuszny do Mat- Matce Najświętszej. I tutaj bardzo piękne świadectwo Matura z medalikiem. Właściwie możecie czytać. To są bardzo konkretne sprawy, konkretne wydarzenia, konkretne tak naprawdę gesty. Gesty niepokalane, przez które dzisiaj wobec naszych rycerzy właściwie rozdaje te łaski nawrócenia, uświęcenia. Więc bardzo was proszę, abyście wzięli ten rycerz, ten nowy triumf Niepokalanej, abyście dobrze go przeczytali i przede wszystkim rozdawali innym ludziom, którzy mogli przez to też poznać Niepokalane. Szczególnie ten rycerz jest o tyle bardzo ciekawy, ponieważ zawiera bardzo, bardzo dużo pięknych właściwie zdjęć, konkretnych działań, szczególnie właściwie pięknego dnia M I, który miał miejsce w, w, w maju w Warszawie. I w ten sposób właściwie przyczynimy się do właściwie do czci Niepokalanej i do zbawienia jak najwięcej możliwych dusz. Panem Bogiem.